W kolejnym odcinku z mega prezentów. Oczywiście pozdrawiam wszystkich, co mi dali prezenciki. Możemy zaczynać.
Szparagi.
Red Lipstick Monster, mówiąc inaczej.
Pili się piekło. Kontrakt to? Hejterzy? Ca, ca. Go, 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 go!
Dla ciebie monster nie tylko z nazwy. Wchodzę do rap gry, słuchajcie błazny, nie jestem potworem, będę koszmarem. Ty mnie hejtujesz, jak książkę wydaję, więc proszę o pióro, chcesz imię dyktować? Autograf w książce nie musisz dziękować. I jeszcze kilka rad dla ciebie, jak poczuć radość i pewność siebie. Pali za dużo, brzydki tatuaż, włosy za cienkie, twarz za ponura. Tyle ci powiem, że nie masz racji i to cię boli, zarabiam na pasji. Pora na kontrrewolucję, zaczynam, przychodzi mi na myśl jedna maksyma: who run the world, girls. W nas jest siła!
Ty jesteś brzydka, ta za to tłusta, ta jakaś dziwna, głupia i pusta. Co to za gówno, znów się sprzedała, słabe ogólnie, nie pozdrawiam. To jest nieśmieszne, pokaż te cycki, wypadł do kuchni, poziom jest niski, zamknij ten kanał, to jest żałosne, weź już nie gadaj, unsub i unlike.
Pokaż te cycki, wypad do kuchni, skończcie z tym. Jesteście nudni, ciągła krytyka i chęć stosunków, pretensjonalność, zero szacunku, nastolatkowie pełni zapału, za mało o, kreskują w zdaniu, nie ma przecinków i nie ma zasad, tak tu wygląda hejterów masa. Zamknij ten kanał, to jest żałosne, może zrozumiesz, jak już dorośniesz. Ty widzisz we mnie cycki i usta, hormonów burza, a w głowie pustka, zamiana ról. Ja krytykuję, ty lecisz w dół, ja pnę się w górę. Mówiąc inaczej, to dis od kobiet, na ciele dreszcze, bitwoć w krwiobieg.
Kile w górę, trampolina, ja się wożę i nawijam, mam za sobą lisią armię przy nich, więc wypadasz marnie. Teraz tu nadchodzi twoja zguba, królowej YouTube'a, kalorii w subach, mocno przepraszam, się trochę spieszę, ty sprawdzian z przyry, ja na imprezę.
Ty jesteś brzydka, ta za to tłusta, ta jakaś dziwna, głupia i pusta. Co to za gówno, znów się sprzedała, słabe ogólnie, nie pozdrawiam. To jest nieśmieszne, pokaż te cycki, wypadł do kuchni, poziom jest niski, zamknij ten kanał, to jest żałosne, weź już nie gadaj, unsub i unlike.
Szkoła podrywu, gość ma gadane, zaprasza na kawę, bo chce mieć mnie na stałe. A gdy powiem nie, to na pewno znaczy nie. Zaczyna obrażać, chce się wyżywać, Karolina, pokaż im, jak to jest wygrywać.
Bęk, szparagi i pozamiatane, wielcy hejterzy dostali już lanie. Kto to? Nie znam, słabe, nie lubię, oglądam dlatego, bo brałby mnie w klubie i w sumie mówię to wszystko z przekąsem na profilowym zdjęcie z dziewiczym wąsem. Wchodzę na profil, obczajam lalunie, selfie w lustrze, wszystko rozumiem. Łapka w dół, nie Nowego, za bycie kobietą nie powiesz nic dobrego. Faceci na propsie robią YouTube, a lasy wychodzi, gdy ma dekolt za duży. Po co tu jesteś? Hejt do zniesienia, czego tu szukasz? Nabijasz wyświetlenia, tysiące widzów, top sto na YouTubie. Ciągle hejtując, nie będziesz w tym klubie. Wciąż się powtarzasz, że coś kopiuję, to chyba nie nas już obejmuje. I co, dziewczynko, myślisz, jesteś lepsza? Weź skończ udawać i nie bądź beksa.
W krew wchodzi beat, to będzie magiczny hit. Hermiona i to niebieski nic, hej mała, co ty robisz tu? Jest po dziewiętnastej, pora lulu, twój czas będzie krótki, niepoliczony jak ten.
Możecie lajknąć i subnąć. Dziękuję za animkę. Wszystkich, co mi dali prezenty pacaus.